Kolumbik do kapitana Barniego. Rozpoczynam właśnie moją misję badawczą. Będę obserwował nocne życie mieszkańców afrykańskiej rzeki.
Brzmi bardzo ciekawie. Bezpiecznej podróży, Kolumbiku. Dobrze, Dusiu. Wprowadź statek w stan uśpienia.
Już się robi, kapitanie.
Dobranoc, Dusiu.
Dobranoc, Piniu.
Dobranoc, Kocurro.
Dobranoc, kapitanie.
Oktonauci na stanowiska! Oktonauci, kto uruchomił oktoalarm?
To Kolumbik. Alarm pochodzi z pływaka E.
Kapitan Barney do Kolumbika.
To brzmi, jakby dzikie zwierzę było obok niego.
Kolumbiku, czy mnie słyszysz? Kocurro, Piniu, do pływaka A. Płyniemy do rzeki, żeby pomóc Kolumbikowi.
Właśnie namierzyliśmy sygnał lokalizatora.
Tak, to z pewnością pływak E.
Pływak E powinien być gdzieś tutaj.
Słuchajcie. To jest to dzikie zwierzę.
Ten głos dochodzi stamtąd.
Kocurro, czekaj! To może być niebezpieczne. Pójdziemy tam razem.
Kolumbiku!
Kapitan, Kocurro, Pinio? Ale co wy tutaj? I co ja? Musiałem trochę przysnąć, wypatrując nocnych zwierząt.
Cóż, następnym razem postaraj się zasypiając nie uruchamiać oktoalarmu.
<laughs> Bardzo przepraszam.
Wszystko w porządku. Cieszymy się, że nic ci nie jest. Dobrze, wracajmy do domu.
Chyba zanosi się na przepiękny dzień, kamraci. Słoneczko świeci, rzeka jest miła i spokojna.
Może nie aż tak spokojna.
Zawracajcie, póki możecie! Nadciągają niebezpieczne osobniki!
A co to za osobniki?
Oto odpowiedź, kapitanie. Krokodyle. To na pewno one ich przestraszyły.
Może, ale wyglądają na zajęte własnymi sprawami.
Lepiej pryskajcie, płyną tu!
Kolumbiku, za nami!
Ktoś się zbliża.
Hipopotamy! He! I to ich wszyscy się tak bali? Te hultaje to tylko wielkie i powolne olbrzymy. <laughs>
I do tego śpiące olbrzymy wyglądają słodko.
Sprawiają takie wrażenie, ale te hipcie mogą być bardzo niebezpieczne.
Tak, wiem, o czym myślisz.
Bardzo agresywnie bronią swojego terytorium na rzece i nie lubią żadnych obcych.
Ich wielkie zęby i miażdżące szczęki mogłyby wyrządzić wiele szkód.
A więc jak my je ominiemy?
Bardzo ostrożnie. Rób to, co ja.
Na szczęście dla nas szybko zasnęły po całej nocy wypasania się na trawie.
Nie wydaje mi się, Kolumbiku. Chyba że one chodzą przez sen. Raczej pływają.
One właśnie dokładnie to robią. Hipopotamy są takie duże, że opadają na dno, kiedy śpią. Potem wynurzają się zaczerpnąć powietrza, w ogóle się nie budząc.
Spróbujmy przepłynąć tędy.
Jeden z nich właśnie opada.
A ten wynurza się na powierzchnię.
Skręć w lewo, Kolumbiku.
O!
Teraz w prawo.
Aj!
Już prawie jesteśmy, kapitanie. Jeszcze tylko troszeczkę i będziemy w...
Omiń go, Kolumbiku. Z całą mocą w prawo.
Dobry Hipcio, śpij spokojnie i miej słodkie sny. Nie musisz się budzić.
Sytuacja nie jest dobra.
Wkroczyłeś na nasze terytorium. Nie lubimy tego.
O, obudził mnie ze słodkiego snu. Ja tego nie znoszę.
Bardzo nam przykro.
Za chwilę będzie wam jeszcze bardziej przykro.
Chyba to nie najlepszy czas, żeby wdawać się z nimi w pogawędki. Cofnij się, Kolumbiku. A teraz spokojnie zawracamy. Dobrze, odpływamy. Powoli i spokojnie.
Powoli i spokojnie chyba jednak nie zdaje egzaminu.
Masz rację. Teraz cała naprzód!
O, hipopotamy przestały nas ścigać.
Ale dlaczego przestały?
Tam było ich terytorium, a tutaj nie.
Jest pewne, że jeśli znów wybierzemy tę drogę, to nas zaatakują.
Więc trzeba poczekać, aż opuszczą rzekę. Przecież nie mogą tkwić tutaj przez cały dzień.
Właściwie to mogą i często tak robią.
Serio? Nie robią sobie przerwy na obiad?
Nie, hipopotamy to nocne zwierzęta. Jedzą w nocy, w dżungli, ale pozostają w pobliżu rzeki cały dzień. Potrzebują wilgoci. Ich skóra wygląda na twardą, ale tak naprawdę jest bardzo wrażliwa na słońce. Kiedy jest gorąco i sucho, czują się bardzo nieprzyjemnie.
A więc musimy poczekać do nocy, kiedy hipopotamy opuszczą rzekę.
Chyba nie możemy czekać aż tak długo. Nasze pływaki zostały uszkodzone. Do wieczora mogą przestać działać.
Ale hipopotamy tutaj są i patrzą na nas. Jak my je ominiemy?
Zostawcie to lepiej mnie, kamraci! Hej, hej! Złapcie mnie, wy niezdarne pokraki! Tutaj jestem!
Ho! Niezdarne? Ha! Zaraz pokażemy ci, kto tu jest niezdarny!
Ha, ha, tutaj jestem! Ha, ha, ha! Wyścig się nawet nie rozpoczął, niezdary! Ha, ha.
Kocurro, zajmuj ich jeszcze! Kolumbiku, płyń za mną!
A! Ha, ha, ha! O! Na kocie wąsiska! Jest ich coraz więcej! One są znacznie szybsze niż myślałem!
Już prawie jesteśmy, kapitanie. Ten wielki głaz jest dostatecznie daleko od ich terytorium.
To tutaj powinniśmy spotkać się z kocurem.
Ha, kapitanie, straciłem ster. Nie mogę płynąć.
Potrzebna nam lina. Wciąż jesteśmy na ich terytorium.
Mogę wykorzystać moje bandaże.
Świetnie, ale musisz się pośpieszyć. Mamy towarzystwo.
Lina gotowa, kapitanie.
Teraz uciekajmy stąd! Kocurro, słyszysz mnie?
Tak, jestem już prawie na miejscu, kapitanie! Obyście tam byli! O, obym ja tam dotarł!
Nie ma już ucieczki. No, chyba że potrafisz latać. <laughs>
Świetny pomysł, kolego! Ha? Miau! Ha! Miau! Ha, ha, ha! Do zobaczenia!
Chyba już wkrótce.
Teraz pełen gaz, kapitanie! Są znacznie szybsze niż wyglądają.
Ale pali.
Hipopotamy spędziły za dużo czasu w upalnym słońcu. Ich skóra całkiem wyschła.
Wyglądają naprawdę słabo. Nie możemy ich tak zostawić.
Racja. Masz jakiś pomysł, Piniu?
Znam bardzo skuteczne lekarstwo na wyschniętą skórę. Błoto!
Co? Widzę, że wam jest ciągle mało. To przygotujcie się na jeszcze więcej.
Chyba nie wiecie, z kim zadzieracie!
Pewnie, że wiemy. Z bardzo wysuszonymi hipopotamami. Ale nie martwcie się, zaraz wam pomożemy.
O, jakie cudowne błoto!
Czy czujecie się już lepiej?
Tak jest! Dzięki za błoto!
Proszę bardzo, kamraci. Jeśli znów mnie zobaczycie, to nie uganiajcie się tak za mną.
Wybacz, zazwyczaj nie lubimy obcych na naszym terenie, ale wy raczej jesteście w porządku.
Więc może jakoś się wam odwdzięczymy? Teraz my was ochlapiemy!
Zaraz, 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 zaraz. Wiecie co? To całkiem fajne. <laughs> Tarzam się w błocie jak hipcio. <laughs>